Bo okazuje się, że przy okazji y, uprawiania sportu, zawodów, biznesu można jeszcze czynić dobro. Bardzo proszę. Panie prezesie.
Aplauz. Dobry. Bardzo mi miło.
Ja może parę słów. Ten kask otrzymałem, witam serdecznie od Roberta i oczywiście zawsze marzyłem, żeby go przekazać. Przekazać na cele społeczne. I pan właśnie, yy, pewna sytuacja chorej dziewczynki, yy, jakoś ta sytuacja, stwierdziłem, że to jest akurat ta chwila, żeby ten kask poszedł na licytację. Pan ten kask wylicytował, bardzo dziękujemy. Ponad pięćdziesiąt tysięcy. Bardzo dziękujemy za pomoc. Rozstaję się z nim, ale rozstaję się z nim z takim spokojnym, spokojnym zupełnie sercem, ponieważ będzie, uważam, służył, będzie cieszył, a też przez to pomożemy osobie, która, która wymaga tej pomocy. Bardzo dziękuję, Robert, oddałeś mi go, panie premierze.
Gratuluję i dziękuję też. Dziękujemy.
Tak, tak. Szanowni Panie, Panie Krzysztofie, czy bardzo proszę.
Pan sekretarz.
Ale nauczę panu jeden trik, żeby było z tej strony, tak trzymamy. O, już, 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 no, ale to, tym, to, tym się nie będziemy martwić. To ja wyślę specjalną szybkę.
Ej,
Nie, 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 nie,
albo zmarzesz.
Nie, tak ma być?
nie, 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 tak ma być.
Tak ma być, dobra.
Poproszę tylko tutaj o dopisanie, że...
Jasne.
Ja tylko dwa słowa chciałem. Przyznam Państwu, że chciałem przede wszystkim podziękować za zaproszenie panu prezesowi Danielowi Obajtkowi i za przekazanie tego kasku. Chciałem również powiedzieć, że jestem bardzo zaskoczony tym zaproszeniem i, i wzruszony w zasadzie, bo troszeczkę takie moje marzenia się spełniają. Spotkania Roberta na żywo. Pomaganie, myślę, że pomaganie innym to jest bardzo ważna rzecz. I bez względu na to, czy mówimy o kierowcy wyścigowym, który w szczycie swojej kariery ulega ciężkiemu wypadkowi, czy mówimy o dziewczynce, która mm, czeka na swoją szansę, dlatego że nie miała tyle szczęścia, co na przykład moje dzieci zdrowe, to myślę, że każdy z nas kiedyś tej pomocy może po- potrzebować. I chciałem tutaj podziękować Robertowi, panu Robertowi, przepraszam, <laughs> e, e, i pogratulować.
Nie no, ja.
Muszę Państwu szczerze powiedzieć, że ja obserwuję karierę Roberta od wielu, wielu lat. Oczywiście obserwowałem tą karierę, kiedy w dwa tysiące ósmym roku e, wygrał w Kanadzie, kiedy wielokrotnie stawał na podiach Formuły jeden. Obserwowałem też jego mm, walkę z wiatrakami w zeszłym roku w Williamsie.
Obserwował będę dalej i ściskał kciuki, ale powiem Państwu szczerze, że dla mnie i tak największym, mm, największą rzeczą, którą ten, ten człowiek dokonał, jest okres między lutym dwa tysiące jedenastego roku a marcem dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy zgasły, zgasły światła w Australii, bo pokazał przez to prawdziwą swoją siłę i myślę, że jest to współczesny gladiator, niezniszczalny, któremu, którego swoim dzieciom przedstawiam jako wzór. Dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękuję. Może zrobimy family photo.
Czekają nas następne emocje.
Ja jeszcze, korzystając, że wszyscy tutaj jesteśmy, chciałbym przekazać też i podziękować kibicom za, za doping, za ubiegły rok, ale też zaprosić na nie tylko tory Formuły jeden, ale też na tory D T, serii D T M i żeby trzymali kciuki za to białe-czerwone B M W M cztery D T M, którym będę się ścigał i mam nadzieję, że będziemy wracać z wyścigów w lepszych humorach niż które mieliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Dziękuję bardzo.
Panie premierze, panie prezesie.
Powiem wam szczerze, wiele godzin trwało i wiele spotkań. Ja przyznam się, Robert, może taką kuchnię. Robert nie do końca był przekonany, ale cały czas namawiałem go, namawiałem go. Czuję, Robert, siłę i uważam, że sobie doskonale poradzisz i dostarczysz nam dodatkowych wrażeń, a przede wszystkim nie jesteś tylko sportowcem. Robert, jesteś takim naszym ambasadorem, to co tu pan premier powiedział, a jesteś bardzo rozpoznawalny, nie tylko przez sport, ale jesteś bardzo rozpoznawalny przez walkę, którą stoczyłeś tak naprawdę samym sobą, żeby po prostu wygrać tą walkę. Wróciłeś do tego sportu, więc to jest taki przykład do naśladowania, więc my Polacy powinniśmy bardzo mocno to promować. To nie jest kwestia też sportu, kwestia hartu, kwestia ducha, kwestia siły woli i takie rzeczy powinniśmy bardzo mocno promować. Jeżeli możemy to połączyć ze sportem, jeżeli możemy to połączyć z biznesem, z rozpoznawalnością tego biznesu, rozpoznawalnością tego biznesu, to to właśnie róbmy i to właśnie robimy. Jeszcze raz dziękuję za możliwości, za poparcie, panie premierze, tej słusznej naszej decyzji i uważam, że to była dobra decyzja i proszę państwa, i cóż, kibicujcie, kibicujcie, dodajcie ducha Robertowi i będziemy na pewno wszyscy zadowoleni. Bardzo dziękuję.
Ja myślę, proszę Państwa, proszę Państwa, ja myślę, że sport i biznes, jak widzimy zresztą, mają naprawdę bardzo bliskie związki, nie tylko te związki finansowe.
Proszę bardzo.
One są oczywiście ważne, ale najważniejsze jest to, że i w sporcie, i w biznesie właśnie ta nieustępliwość, ta rywalizacja, ten hart ducha, ale ta rywalizacja fair, myślę, jest tak niezwykle ważna i bez tego nie ma sukcesów ani w sporcie, ani, ani w biznesie. I w, mam nadzieję, że tutaj ten sukces, który, który wszyscy, którzy, którego wszyscy życzymy Robertowi Kubicy, ten sukces, który przyjdzie, myślę, i rzeczywiście przed nami jeszcze te wielkie emocje, będzie sukcesem podwójnym, bo będzie sukcesem w sporcie, ale będzie również takim fundamentem sukcesu, jeszcze większych sukcesów w biznesie dla P K N Orlen, dla polskiej gospodarki. Myślę, że wszyscy sobie tego życzymy. Wszyscy życzymy tego i Robertowi Kubicy, i w P K N Orlen, całemu teamowi, całemu zespołowi tego czempiona polskiej gospodarki, polskiego biznesu i tego wszyscy życzymy sobie, bo sukcesy sportowe Polaków i sukcesy polskiego biznesu będą budowały bogactwo naszego kraju i nas wszystkich.
Bardzo serdecznie dziękuję. Ja już uprzedziłam, że